No to kochani, są święta i trzeba jeść bardzo dobre rzeczy. Zapraszam. Dzisiaj stawiam. Chcecie zobaczyć, co jest? To proszę.
I co sobie wybierzesz z tego?
Wszystkie mady, które tutaj są, to są do jedzenia. Jak najbardziej. Jednego bym...
Świeżutkie, cieplutkie.
Tak, świeżutkie. A to są takie wielkie prusaki, te tutaj, tam.
A prusaka chyba nie będziesz jadł, co? Prusaki możesz złowić w domu.
A mix, please.
รวมกันอย่างละนิดอย่างละนิดอย่างละตัวอย่างบ้านบ้านบ้านบ้านบ้าน
Jest.
Nie bądź taki wybredny.
Za co taki wybredny?
Jak wszystko, to wszystko.
Pani bierze, bardzo proszę. Tak. To jest bardzo smaczne. Jest. To też. No, no.
<laughs>
Prusaków to ja... Jest.
Mady owszem.
O jo.
เลยอีกตัวหนึ่งอันนี้ มันลายเนี่ย
Trochę większe mady. I koniki polne, czy niepolne, czy inne.
Okej.
A tu nowa dostawa czegoś pan miesza.
Nie. What is this?
ไก่ไก่
Smak good.
ไก่เงี้ยวะ
Tylko lepiej nie wiedzieć, co to jest. Kokunka.
Smak good. Smakuje dobrze.
Chicken chicken chicken.
Chicken.
Chicken, a.
Bardzo dobre.
Zostaw coś dla sąsiadów, nie bądź taki niegrzeczny. Wczoraj cię sznapsem poczęstowali, zanieś im zagrychę.
Widzisz to? Mniam, mniam.